Normalnie, ryż, kurczak.
Odcinek leci już.
Kurwa, odcinek leci. Dobra, już, już podgłaśnią.
Moi drodzy widzowie, dzisiaj jesteśmy na zewnątrz, na świeżym powietrzu. Jest ze mną razem Młody, Vysotzky i Luki Steve. Nie ukrywajmy, no część, część z nich nie nadaje się do życia w społeczeństwie. Nie wiemy, ile kosztują podstawowe produkty i, <laughs> i dzisiaj to sprawdzimy.
Dzięki, Maciek. Jeszcze głośniej?
Jesteśmy podzieleni na drużyny, tak? Jeszcze jesteśmy w takim, zostajemy.
Tak? Tak,
Dobrze, jesteśmy dwa na dwa. Ja jestem z Młodym, Vysotzky z Luki. Jest z nami również Dominik Stokłosa.
Oj, oj, wakary podkręcamy lekko.
Dominik Stokłosa przygotował dla nas piętnaście produktów, których będziemy musieli odgadnąć ceny.
Rudy chuj.
Ale, żeby nie było za łatwo, jeśli któraś drużyna przegra, albo będzie niżej, wyżej, no po prostu będzie, nie będzie tak blisko jak druga, leci szklanka wody i mąka na przeciwników, tak?
No jest trochę muza za głośno.
Dobra, obmyślałeś to, że się naradzamy, to jesteśmy obok siebie i słyszymy, co chcemy dać?
Nie, no to jakąś cenę i mów tak, i lub nie, nie,
No.
Nerd.
wyżej, nie, nie, niżej. A ty mówisz, nie, no stary, musi być wyżej.
A przemyślałeś to?
Nie mówisz tak.
<laughs> Dobra.
Dobra uwaga.
Tak będzie.
Dobra. Czy możemy wystartować z pierwszym produktem? Myślę, że wszystko jest chyba w miarę jasne.
Ta jest.
Dobra, chcecie łatwo czy trudno na start?
Trudno.
Na sam start.
Kurwa, ale te rude włosy dobrze widać.
Kiedyś to piliśmy, mieszaliśmy z wódeczkami
No.
Na tej kamerze.
smakowymi na streamie.
Ale na żywo nie widać, na tej kamerze widać.
Mleko wypasione, dwa procent.
Jaka pojemność tego mleczka?
Litr, litr mleczka, standardowe, dwa procent tłuszczu, mleko wypasione, litrowa pojemność.
Ceny jak są zaokrąglone?
No jeśli mleko na przykład kosztowało
Zatrzymaj to, ten, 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 ten.
Co?
Tak, te auta wszystkie są nasze. Tle. Zlikowało się na odcinku.
osiemdziesiąt, nie,
Co, to jest fura młodego, a to jest Drakuli.
siedemdziesiąt dziewięć groszy, to zaokrąglam do osiemdziesięciu.
A, o kurwa mać!
A. Dobra, pa, ja bym powiedział.
No napisz, nap, napisz swoją propozycję.
Po, napiszę ci i powiesz.
Oj kurwa, ja, ja bym dał, ja bym dał inaczej.
Ktoś pytał? No tak, właśnie pytał na czacie.
Ja bym dał stary w ogóle coś takiego.
Dobra, no.
Które?
Myślę, że to, do, możemy to.
Tak?
No.
Dobra.
Ale coś takiego, no.
Ale zjeby nie wiedzą, ile mleko kosztuje.
No tak mi się kurwa wydaje, no. Dobra.
Chłopaki, szybko, szybko.
My widzieliśmy?
Jesteśmy gotowi.
No.
No tak.
No.
trzy trzydzieści.
trzy pięćdziesiąt. trzy pięćdziesiąt.
Cena za mleko wypasione dwa procent wynosi trzy osiemdziesiąt.
Co?
No.
Kurwa!
Ale drogie, zapomniałem.
To nie było takie głupie.
No to kara!
Dalej, no.
Jak zmoczy się, najpierw
Jak chuja słychać? Co kurwa?
Szef, kurwa, łysy.
Bo my, bo my mówimy dużo na Discordzie, no to przez. Woda, potem mąka, pozostanie nalewaj
Nie, po prostu jest muzyka za głośno.
Ale muza na kurwa za głośno, bez kitu.
Muzyka jest w kurwę za głośno.
Jest za głośno.
Dzięki Julku Z X.
Mąka.
Wiem.
No.
Ja bym przelał do mąki, a nie wodę i że... <laughs> Dawaj.
Nie.
No rób to kurwa, bo nie mogę już.
No chuj.
Chyba się zmutuję, żeby mnie mlaskać.
Nie trafiłem chyba nawet.
A my, my się tak... My się tak tutaj nakurwiamy?
No
Tak, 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 tak.
Dobra, nie, pierdolę. Wyrzucam ten telefon.
Co za zjeb wymyślił ten pomysł?
Nie wiem.
Ja myślałem, że na samym końcu ci co?
Giga Nie, napierdalamy się. Następny produkt. Zwykła czarna czekolada sto gram. Milka.
Tak mi się wydaje.
Tym bardziej, że...
Że jest to odpowiednie.
Nie będę teraz mówił, bo będę słyszeć, ale no.
Tak. Jak miałem dziewczynę, to mi się zdarzyło kupić gdzieś w tych granicach.
Patrzyłeś na ceny?
To tak.
My jeszcze nie mamy.
No to ceń, czas pierdala już.
Nie ma czegoś takiego.
Nie ma czasu.
No trzy, cztery.
pięć dwadzieścia.
cztery osiemdziesiąt.
Czekolada kosztuje równe cztery złote.
Co? Co? Jak ty patrzyłeś na te ceny?
Ale dziwne, nie?
Chyba was popierdoliło.
Pa, ja chuj, to się nie zna na cenę.
Ja ci mogę oddać, kurwa.
Czekaj, tania czekolada.
Kurwa, to w Biedronce, w Żabce jest droga.
Przed promocją. Dobra, idźmy po, po trzy rundy wygrane przez Lukiego. Damy produkt, który powinien wiedzieć, czyli opakowanie duszków. siedemdziesiąt pięć gram. Duże opakowanie duszków.
Tutaj najlepszy moment.
Ty, Drakul, coś zgadłeś w ogóle?
Ile to ma gram?
siedemdziesiąt pięć gram.
Nie, nie tyle, to, to na pewno
siedemdziesiąt pięć gram.
No.
Czaj, że goście myślą, że duszki są za dwa osiemdziesiąt?
Dobra, Proszę, ostatnia decyzja.
no. Pojebało.
Odwracamy.
cztery trzydzieści.
dwa osiemdziesiąt.
Co?
Mamy to.
Kurwa, Tak?
Wreszcie mamy to. Trzy zwycięstwa z rzędu.
Jak?
cztery pięćdziesiąt.
O kurwa, paczka duszków kosztuje cztery pięćdziesiąt, to chyba was pojebało. Gdzie ty kupowałeś za trzy złote?
Nie wiem, się też w boksie za trzy coś. Może, może tego kupowałeś, małą paczkę, to kurwa nie wiem jak ona była.
Ja wlałem
No, wal mąkę najpierw.
Kurwa mać.
Pierdalaj no. Nie no.
Dobra, Zaraz tu ciasto będę napierdalał.
teraz wygrałem.
Dobrze, to teraz będzie tak. Mi się to bardzo dobrze kojarzy z dzieciństwem. Był to tak zwany
No.
Tatra kurwa jakaś co ojciec.
Przysmak Józefa. Pół litra żubróweczki.
Tu napisz, Tak?
Menel, no powinieneś wiedzieć.
Pół litra.
Ja szczerze nawet Nawet się nie odzywam, kurwa, nie mam pojęcia.
Pół litra.
On pija więcej
Ja też nie wiem.
Pół litra żubrówy.
Ty, to, to jest za litr, nie?
Dobra.
Nie, to jest zero przecinek siedem.
Cena normalna, z Biedronki, bez żadnej promocji.
Ja żubrówki dawno nie piłem. Oj, dawno.
Tyle za pół? Nie, mi się wydaje, że jeden mniej.
W liceum ostatni raz piłem żubrówkę.
Tutaj ten. dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt.
dwadzieścia trzy pięćdziesiąt.
Nie no kurwa, tak? Nie mów.
I po raz czwarty!
No!
Ile kosztuje dwadzieścia cztery pięćdziesiąt.
Ty, no. Ładnie zrobiłem.
Kurwa, czekaj.
Oni złotówkę, a wy macie złoty czterdzieści.
Się pamięta, kurwa.
Dziwne, żeby Luki przejęło.
Pierdolę.
Czekaj.
Chujowa ta zabawa, no.
Dobra, ale Luki kurwa kiedyś pił czterdzieści dni pod rząd. To się nie liczy.
Ale nie żubrówek, kurwa.
No i chuj, ale na pewno spojrzałem.
Duszki też ja.
Dobra, to teraz, teraz coś, czym Popo powinien wygrać.
Ohoho.
Raz widziałem, że jego dziewczyna nawet to przyniosła do domu, także powinien wydać tym razem. Jest to Garnier, płyn micelarny.
Ja pierdolę.
No to będzie strzelanie.
Płyn micelarny do zmywania
Tu pisz kurwa, no.
Stole.
Ja stawiam, że Ale co?
To jest dosyć dużo tego, nie?
Na stole pisać co chwilę.
Nie wiem, ja bym dał tak, że koło...
Zlikuj dla widza tutaj do kamery, tylko tak delikatnie.
To jest scena Lukiego, ja się nie znam.
Ja też się nie znam.
Czy, czy, mo czy możemy prosić o papier, bo mamy no. mokrą tablicę?
Gdzie kurwa?
Gdzie? Kurwa, na czym mam
Ubrania sobie wytrzyj.
Kurwa, w mąkę to będzie ciasto sobie zrobię na tej tablicy, kurwa.
Ty, dobra, jednak trzeba się zastanowić nad tym. Lepiej.
Okej.
Ja myślałem, że nie?
Do demakijażu.
Do demakijażu.
Tak?
Daj tu pięć.
jedenaście pięćdziesiąt.
osiem czterdzieści.
Panowie, dziewczyny za płyn do demakijażu płacą dwadzieścia złotych.
Draco jest mniejszy. Ale kurwa!
Kurwa, ile?
Ale dwa, dwie dychy kurwa za ten? Do demakijażu? No bez jaj.
No, w chuj. Myślałem, że... Z...
Ja myślałem, że ma tak dycha kurwa, dycha maksymalnie trzynaście.
ma.
A to chuj, dwie dychy i w pizdę.
Pojebane ledwo.
Czekaj, żeby jako tako trzeba było wyglądać, trzeba się postarać i później jeszcze zapłacić, żeby to zdjąć? Napierdalaj!
Dobrze. Podoba mi się jednak ta zabawa.
Zajebiście.
Dobrze, to może jeszcze łatwo dla naszego grillmastera, bo ostatnio sporo grillujemy.
O kurwa, to nie.
Kiełbasa śląska, pięćset gram.
Chcesz patrz na te ceny, jakie kupowaliśmy? Coś takiego.
Sokołów, znana marka.
Mi się wydaje, że... Ty, nie, jeszcze, chociaż ile tego, ile tego jest?
pięćset gram, sześć kiełbas.
Kilo mięcha.
Ile tego jest?
pięćset gram, pięćset gram.
O kurwa, ja się zeżyga.
pięćset gram. Pomyśl sobie, ile kosztuje kilogram mięsa.
Właśnie, o to mi chodzi, no.
I podziel przez pół.
Dobra, ja daję tyle.
Jak za dużo, kurwa, to jest...
Nie no, więcej chyba nie.
Nie, nie,
Wydaje się, że mniej nie dać, ale...
Jak za dużo nerd.
Jak za dużo kurwa?
Nie, nie może kosztować.
Ty, ale to jest scam, kurwa, googlowałem jeszcze, ile kiełba... kilo kiełbasy kosztuje przed tym.
Dobra firma, tak?
Dobra, no. Musimy żeby złotówkę mniej dać, ale dobra, stawmy.
jedenaście dziewięćdziesiąt.
szesnaście.
Dobrze, Grillmasterze, byłeś najbliżej. Kiełbasa kosztuje dziesięć złotych.
A kurwa.
No. Dobra, że mówię czemu szesnaście. Drakul googlował i wyszło trzydzieści dwa za kilogram śląskiej, kurwa.
No. No bo jak mówił ten suchar, że masło było w tym, w tym depo, nie? To tam była jeszcze ta kiełbasa.
Może ty jakąś inną zgooglowałeś?
Chuj wie.
Drakul googlował przed odcinkiem. Dobra.
Dobrze.
<laughs> Ładuj.
Kurwa, jak mi Wysocki mówi, że patrzył na gogle,
to czemu we mnie, kurwa?
Bliżej stałeś to. Dobra, ej, a mam na niego już od razu.
Wysocki mówi, że za kilogram śląskiej.
Googlowałem to przecież, kurwa.
trzydzieści, kurwa, co?
Dobra, chuj.
To googlował. Dobrze, jak tak, jak tak dobrze wam idzie, to może jakiś harnaś.
O,
Ty, to jest...
Harnaś, jasne, pełne. Jedna sztuka. Tutaj trzeba być bardzo dokładnym.
My już mamy, tak? Do jednego?
Poka.
Testowaliśmy kiedyś to piwo.
Myślisz, że mniej czy więcej? Wow.
Okej.
Oj, tu walka będzie wyrównana.
dwa sześćdziesiąt.
No i koniec z serią wygranych. dwa osiemdziesiąt.
Kurwa, na chuj zmieniałeś,
Co no?
Ile miałeś?
Mówiłeś, że testowaliśmy, kurwa.
No.
Mówiłeś, że testowaliśmy, a testowaliśmy, kurwa, za dwa złote.
Temu najpierw mąka. Kurwa, czemu zmieniłeś?
Dobra, przepraszam, przepraszam, nie doceniłem
dwa dziewięćdziesiąt, nie doceniłem na dwa dwadzieścia.
No, jak nagrywałem normalnie, było dwa osiemdziesiąt.
Ale kurwa mnie zbejtował jebany, no powiedział, że testowaliśmy.
Nie słuchaj tego rudego chuja.
Chuj ci w pizdę, rudy.
Dobra, znowu ci ułatwię, łysy, znowu ci ułatwię, bo używasz tego produktu. Płyn do płukania jamy ustnej.
Co?
Co no? Nie patrz, kurwa, jak zobacz.
Dosłownie takiego płynu używa pop.
Dobra, ja już mam. Kurwa, go brałem wczoraj, nie pamiętam. Kurwa, obrzydliwe to jest.
Ruch jak major.
Ale nie, nie wiem, czy Tak?
Major to chyba faktycznie mój stary.
No.
To duża różnica.
Zaufam, zaufam.
Dobra, czekaj, zmienię.
No ile to może kosztować, panowie? No codziennie tego można używać, tak?
Pokaż, na ile.
Dobra, tyle, no tyle.
Tam napisałeś?
Dobrze, no pokazuj, no.
Dobra, dawaj,
No dobra, dziesięć trzydzieści.
czternaście osiemdziesiąt.
Niestety, łysy, siedemnaście złotych.
Kurwa, za taki to ten?
Dobra. Najpierw woda.
No ja tak, kurwa.
Dawaj, może,
kurwa. Czekaj, bo okulary. Ja pierdolę.
Pomarańcza, kilogram. Ile kosztuje kilogram? Cena za kilogram pomarańczy.
A nie można za jedną?
Nie no kurwa.
To się waży wtedy, no. Kilogram pomarańczy.
O kurwa.
Ile to jest kilo pomarańczy? Ile to jest pomarańczy?
Jak to wygląda?
Ze trzy.
Ze trzy?
Gdzie trzy?
To zależy jak duże.
To ile?
Takie duże, no to by były cztery, no trzy.
No trzy, cztery, no mówię. Wydaje mi się, że więcej kurwa niż...
Coś takiego, tak, tak.
To mi pasuje najbardziej, nie?
no, dokładnie. No. Czuję, że to taka cena idealnie będzie.
Czekaj, nie mamy.
Tak oddaj.
Wracamy.
No.
siedem sześćdziesiąt.
dziesięć.
Dychę dali.
siedem złotych.
Dobrze, kurwa! Przelujcie teraz.
Tak,
Niemożliwe, kurwa.
Kurwa, czemu unikasz?
Nie ma opcji.
Kurwa. Trafili.
Tak, co, co takie jest droższe, mandarynki czy pomarańcze?
Od sezonu zależy. Kolejne chrupeczki, znowu związane z Lukim. Reksio. Bardzo duża paczka, sto pięćdziesiąt gram. Duszki miały siedemdziesiąt pięć gram, Reksio mają sto pięćdziesiąt.
Kurwa, nie tak.
A, no cię pojebało chyba.
Mówię ci.
Nie, nie ma chuja.
Zaufaj.
Ale to są prażynki, nie chipsy, kurwa.
Zaufaj.
Cztery. Kurwa, no nie wiem.
cztery dwadzieścia.
Kurwa, cztery.
Mniej mają, na pewno są prażynki, nie ma, nie ma.
Leci cała szklanka mąki na Lukiego i Wysa. pięć złotych.
pięć złotych?
Dobra, jak to jest, że ten Reksio jest droższy od duszków, kurwa?
No.
O kurwa.
Fajnie. Dwa... Dwa zmisowałem.
Zgadywaliśmy raz wódkę, także teraz będziemy mieli wino, jedno z popularniejszych, Carlo Rossi.
Tak,
Babski
Ale, ale
Popisał, kurwa.
Tak, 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 tak.
kamsot.
Takiego, nie?
Nawet bym powiedział, że tak może... O tak jakoś. No, że, że, że nie.
Dobra,
Tankujesz, tyle. dziesięć tankujesz, nie, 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 za, nie, no, no mów,
Dobra. No czekaj, no jest but, jest but.
Dobra, ale w niego napierdalajcie, jak na siebie bierze.
Czemu macie przejebać?
Na, na siebie biorę, no.
No ile macie?
dwanaście dziewięćdziesiąt.
Kurwa, siedemnaście czterdzieści.
Co?
Tanie wina powiedziałeś, tak? Taka buteleczka winka kosztuje dwadzieścia trzy złote.
Kurwa, ty dajesz dychę, ty dychę dawałeś.
Ja mówię, że kupowałem.
No jak to pije wino, kurwa, jakieś zjeby przecież.
My tego czasem nie piliśmy.
Dobra,
Baby z depresją to piją.
Ty może weź taki kurwa rykoszet tak
Ty, a ja mam propozycję.
Kurwa.
Stań i tak od góry.
Ja pierdolę.
Dobrze, Luki, w takim razie ile dasz za siedemdziesiąt dwie tabletki do zmywarki?
Skąd ja wiedzieć, ile to kosztuje?
Finish, Powerball Quantum.
Nie mam zielonego pojęcia.
Za dwadzieścia trzy złote kupisz to połówkę z wódki.
Ziomek się nad tym zastanawiał, on od razu pisze.
Aż tak?
Pokaż, pokaż.
Dobra, koniec czasu, już mam zaznaczone.
Nie no, co koniec czasu?
No co koniec czasu, kurwa, już.
Podpowiedzią może być,
dziesięć sekund.
Czekaj, czekaj.
jest to zdecydowanie najdroższe dzisiaj.
dziewięć, dziesięć, dobra, już, trzydzieści,
Dobra, pierdolę.
Tak, tak, tak,
czterdzieści, dobra, no, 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 już.
pięćdziesiąt,
Kurwa, ile?
O Jezus, ty, jedna para pomyliła się o zaledwie dwadzieścia groszy.
My, kurwa.
Kosztowały pięćdziesiąt złotych.
No, dobrze.
Na, na pewno.
Taki zdziwiony byłeś.
Nie chuja bym nie dał pięć dych za takie gówno.
Kurwa.
No. Ten produkt będzie wam potrzebny. Jest to dwa w jednym. Żel pod prysznic, ciało i włosy. Adidas.
Sześć kurwa w jednym.
Tylko dwa w jednym to jakiś tani.
Sześć w jednym, turbo git. Nie no ja zakładam, że to nie kosztuje więcej niż kurwa, tyle, no, bo to taki produkt zwykły.
No to to nie, nie, nie będzie wiedział, ile kosztuje do mycia.
No. Dobra, dawaj to kurwa, bo, bo,
Wiedział.
My już tam kurwa nosimy, żeby tylko wyjebać te szklanki komuś.
Jedna para pomyliła się o złoty dziewięćdziesiąt, a druga o dwa złote. Kosztuje dziesięć złotych.
Równe dziesięć.
Dobra, kogo teraz chcesz? No, czyli to to był ten item.
Kogo?
No napierdalaj no.
Dobra, kogokolwiek, jak leci, freestyle kurwa.
Na,
Na trzy, na, na trzy cztery w ogóle.
No, no.
trzy cztery.
Czemu cię misowali cały czas?
Bąka chyba nie dostałem.
Nie.
Chyba może kurwa lekko, nie wiem.
Dobra, strollowałeś kurwa.
Czemu nikt nie podszedł?
Co strollowałeś? dziesięć groszy kurwa przejebali.
Ej, ty chciałeś dać trzynaście.
dziesięć powiedziałem kurwa.
trzynaście.
dziesięć, dycha powiedziałem, dycha.
Dobra, Luk, przy początku podpaski. Naturalne.
Czemu te podpaski nazywają się Nutella kurwa?
Naturella. czternaście podpasek. Ultra.
Byś zaś zmienił.
Dobra, <clears throat> szybkie wormsy.
A daj odcinek dalej.
Avengersy całe usmolone, kurwa.
Już mam, odliczaj dziesięć sekund. Odliczaj dziesięć sekund im, kurwa, koniec myślenia.
Dobra, już, już, już.
Dobra, dziewięć trzydzieści.
Brawo Luki, sześć pięćdziesiąt.
Co? Kurwa, to
Tanie dość.
Ja pierdolę.
Dobra, ja walę, kurwa. Czekaj, wstań, kurwa.
O kurwa, ale się szykuje, palce wkurwieni.
Co? No co, odbyt, chuj mnie to
Dobra, wiesz.
Dobra, no tak tylko tylko zbyt O P. Narzucanie.
No prawie mi szklanka wypadła z ręki.
Fokusujemy w ogóle
Solini czysty siedzi.
Nie no kurwa, nie przesadzajmy, ale...
No ale dobra, nie ma tragedii.
Przedostatni produkt, Holinex.
No tak, tak, tak. Myślałem właśnie O tym samym myślałem.
szesnaście pastylek.
Tyle, bo to można kupić chyba na stacji wszędzie, a czasem się...
No. dziewięć dziewięćdziesiąt.
siedem trzynaście złotych.
Wow!
O ja
Łysola teraz. Teraz łysola.
O kurwa, to jest full.
To jest końcówka.
Kurwa, ile tej wody nalałeś? Kurwa, znowu.
Co to za posypka, kurwa?
Nie wiem, ja tu fokus miałem.
Się prawią tą mocą.
Kurwa no. Dobra, myśmy teraz wygrali. Łysy, skup się teraz.
O nie, ostatnie kurwa.
Wygrajmy to. Będzie tragedia.
Zakazany ruch,
Na środku stawiam całe opakowanie mąki.
I to, tak. Kurwa,
I to też mogę dostawić, mogę tu nawet jeszcze...
Nie, to jest takie niesprawiedliwe. Na punkty wygraliśmy i...
Dobra, kurwa, dobra.
Jeszcze tą szklankę mąki.
Ale to jest co najmniej minuta na...
Tak, no, dajcie czas.
Gruba rozkmina.
Duża dokładność.
No dawaj, kurwa.
Bo ostatni produkt jest dość tani. Jest to smakowy Red Bull.
Biedronki. Biedronki.
Biedronki,
Sorry, zaspoilerowałem, wiem, no.
Myślę, że Ja będę jeszcze dziewięć.
Ale już wkurwiony jestem. Za tamtą sytuację.
Okej, mogę dać w tej rundzie, że jest dokładna cena, co do grosza.
Pokaż ile daliście.
Dobra, tyle kurwa. Tylko to mi przychodzi do głowy, nie?
No. Taka kurwa typowa
No, pięć, cztery.
Grosza jest cena w tej rundzie.
My też.
W żabce kupuję, to nie wiem.
Dobra, może powiedzmy tak, ogryweczka. Ta i ta para się myli, więc pomyślmy.
Ja, nie no.
Nie wiemy, czy
Dobra, wiesz co kurwa? Wiesz co ci powiem, patrz.
Jest to smakowe, tylko na lato.
Nie no, myślisz, że tak? No, dawaj. Dobra, my ready. Daj tu osiem.
Nie pozwalam na Red Bulla, raczej kupuję.
Kurwa, nie ma.
Jedna z par ma dokładną cenę.
To jest jedna,
Nie trzymaj nas. A więc Popo i Młodziutki wygrali.
Tak, kurwa, tak! Dobrze,
Nice, nice.
Dobra.
Wstawaj.
Gówno jebana, to że Drakul nie wiedział, ile Red Bull kosztuje też, kurwa.
Ale kurwa, no kiedy my ostatnio w Biedronce robiliśmy zakupy? Zawsze Red Bull kurwa w Żabce za sześć złotych był.
No.
Zaś ta Biedronka ze stacji albo z Żabki bym ci powiedział.
No, <laughs> powiedziałem to samo na odcinku teraz.
O kurwa!
A cztery trzydzieści?
Takie, takie
Nie, kurwa, co to za chujowy montaż? Łysy tam, oni im dali cztery trzydzieści, a zmienili na cztery czterdzieści dziewięć, no. Nie było to pokazane, natomiast cztery czterdzieści dziewięć.
No.
I tyle kosztował. A dwa, kurwa, na większość ilość, kurwa, cen zga- my mieliśmy na plus, a i tak w pizdę dostaliśmy, rozumiecie, jaki to jest scam jebany.
Chujowy montaż.
Ostatnio, było trollować przez cały mecz, wygrać sobie ostatnie pytanie i napierdalasz, kurwa, dwa kilo mąki na chłopów.
No.
Ale bez sens.
Ale podbródek Drakula akurat to był.
No jest, jest.
No, no przyjemne.
A ja, kurwa, jeszcze w ten sam dzień streama miałem, nie? I weź to wyczyść z włosów, kurwa. Ja tylko siedziałem i kłaki tylko darłem.
Tak, dłubiesz, kurwa, tylko to ciasto.
Jest najważniejszy moment.
To było to, co
Zero mi do mordy wleciało.
Może jakiś ty, proponuję ten zrobić szybkie zdjęcie na Instagrama?
Nie mam kurwa więcej.
No.
Bez kitu, zostało jeszcze?
Ale dym, Ale serio, nie chcecie zrobić sobie zdjęcia na Instagrama?
O kurwa, szyszki!
A nie chcecie zdjęcia na Instagrama?
W ogóle.
A na pewno.
Nie no stary, no po co?
Kurwa, po co?
Kurwa, po co? No po co? Kurwa, w klapkach mogą być problemy.
Ten taki kurwa. Ty Luki, weź się przebiegnij.
No,
No i chuj, golfa trzeba było myć, kurwa. A w ogóle zajeżdżam na stację. No, zajeżdżam na stację następnego dnia, co miałem sobie jechać. Myję sobie auto, mnie widzowie zgankowali, kurwa, w siedmiu na stacji. Na jakimś wypiździejowie, no totalnej wiosce, kurwa. Losowo sobie byli o pierwszej w nocy.
Ja byłem kiedyś harcerzem i robiłem czarną stopę, także ja dwadzieścia cztery godziny na bosaka.
No, faty sobie porobiłem.
I dałem sobie radę. O, co za golfik?
Nie, nie, stary.
Nie no, narysuję tutaj. Dziękuję widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, trzymajcie się cieplutko i czekajcie na następne odcinki.
No, Możecie zostawić łapkę. Fajny. Jeden z, z lepszych vlogów, jakie kurwa kiedykolwiek nagrałem. Z kimś. <clears throat> Chyba nie było lepszego. Tak for fun.